Spoko, polecam tą szkołę, nie?
Dzisiaj wyjątkowy dzień. Wystartowały pierwsze egzaminy ósmoklasisty w Szkole Bez Granic. To dla nas bardzo wyjątkowe wydarzenie, ponieważ mogliśmy spotkać się z naszymi uczniami, osobiście zobaczyć ich uśmiechy, zobaczyć to, że po prostu czuli się szczęśliwi, zadowoleni, a nie zestresowani tego dnia. Czuwał nad nimi oczywiście zespół psychologiczno-pedagogiczny, aby wszystko odbyło się w bardzo bezpiecznej atmosferze. A co więcej,
Chcemy, aby uczniowie wiedzieli, że jesteśmy tu dla nich. Nieważny jest wynik, liczy się człowiek.
No jak poszło?
Jak wiecie, proces znalezienia idealnego miejsca nie jest łatwy, natomiast nam się to udało i jesteśmy właśnie w centrum A D N, gdzie przeprowadzamy egzamin ósmoklasisty w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mamy aż jedenaście sal, każda jest super wyposażona, co możecie właśnie zobaczyć.
Dla uczniów o specjalnych potrzebach edukacyjnych przygotowaliśmy oddzielne sale. Jak widzicie, są cichsze, dużo mniejsze i specjalnie dostosowane do ich indywidualnych potrzeb, bo w Szkole Bez Granic wiemy, że różnorodność to nasza siła.
Jak wiecie, musieliśmy zmienić lokalizację, ale finalnie wyszło, e, jeszcze lepiej dla naszych uczniów, ponieważ są w jeszcze lepszych i w bardziej komfortowych warunkach. Do dyspozycji mamy znacznie więcej sal. Znalezienie tego obiektu było niezwykle trudne, ponieważ gonił nasz czas, ale udało się i po opiniach naszych uczniów wydaje się, że naprawdę są zadowoleni.
Y, Mi się bardzo dobrze uczyło. Bardzo tak było to takie wszystko ogarnięte, znaczy lepsze.
Od samego rana jako szkoła dbaliśmy o dobrą energię naszych uczniów. Uśmiechy, spokój i przede wszystkim determinacja. Najważniejsze, aby nasi uczniowie czuli się pewni siebie.
Zespół naszych pracowników przygotował materiały i zasoby, by każdy mógł czuć się komfortowo podczas egzaminu.
Żeby nikt się nie zgubił, było aż dwudziestu pracowników, ponad trzydziestu egzaminatorów, trzech psychologów codziennie, osiemdziesięciu uczniów wychodzi stąd z uśmiechem na twarzy.
Bardzo się cieszę, że naszych uczniów mogliśmy stworzyć środowisko pełne zrozumienia i wsparcia, bo egzamin ósmoklasisty to nie jest sam egzamin, to jest pokazanie ich ciężkiej pracy i determinacji.
Naszą misją od początku było to, aby Szkoła Bez Granic była dostępna, elastyczna i bezpieczna dla każdego. Dlatego cieszymy się, że stworzyliśmy tak wspaniałą społeczność zarówno uczniów, jak i rodziców. Szkoła Bez Granic to nie tylko edukacja. To przestrzeń, w której uczniowie mogą być sobą, rozwijać się i podchodzić do egzaminów w atmosferze wsparcia. Bo najważniejsze to nie tylko zdawać, ale dojrzewać w poczuciu, że ktoś cię rozumie.